Witam wszystkich bardzo serdecznie, a w zasadzie od razu powiem w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Gremlin, ze mną jest Lamobójczyni znana jako Natalia, jest z nami Huarix, Aloni, Nomad. Oczywiście linki osób grających na Magicznej Krainie macie w opisie, ale jest ze mną również tutaj dzisiaj Lucyfer, który jest naszym takim tutaj sługusem i operatorem, jak widzicie, gry Bingo! Bo tutaj będziemy się właśnie dzisiaj ścigać i słuchajcie, zasady są bardzo proste. Mamy godzinę czasu, tam będzie jedna tablica, która jest tablicą wspólną, na której mamy informację, jakie przedmioty musimy w trakcie tej godziny pozyskać. Dostajemy jedzenie, które musi nam starczyć na cały event i słuchajcie, tak, w przypadku, w którym dochodzimy do swojej tablicy, tam zobaczymy na tej wspólnej tablicy, jakie itemy mamy pozyskać. Jest tam, Lucyfer, strefa, w której się już klepać nie można?
Wszędzie możecie.
Nie no, przed samymi tablicami to już chyba lepiej nie, co?
No to...
O, dobra, już mam normalnie FPS-y.
To jak my się rozbiegniemy, to ty najwyżej ten zrobisz taką strefę na szybko.
Dobra, dobra.
No i co? Czy coś trzeba wyjaśniać? Coś jeszcze Coś z reguł?
Chyba nie.
Tam Lucyfer, ty byś chciał dodać?
Chyba wszystko, kto pierwszy, ten lepszy. Nagroda jest fajna.
A o co się rozbiega?
Nagroda.
FPS-y albo nie ma FPS-ów.
A nagroda jest chyba tajemnicą, bo nawet ja jej nie znam.
To prawda.
Spoko.
No to zobaczmy.
Żeby nie było pay to win.
I pamiętajcie, że musicie wrzucić na swoją i nie wolno kraść itemków.
Gdzie jest moja?
Każdy jest podpisany.
Screena. Screena trzeba zrobić, znaczy screena.
To ci nie trzeba. Boże, kto to ma wrzucone na głos, że sam siebie słyszę teraz?
Nie wiem, ja też się słyszę.
A, dobra, już wiem dlaczego. Miałem odpalonego z głosem live'a Nomada.
Brawo!
Ja, czekaj, które jest moje?
Dobra, pyk. A już mam pierwsze dwa.
A jesteś, Koło mnie masz.
Okej, dobra.
Widzę, że łatka się już do mnie przykleiła.
Która łatka?
A, trzeba brać, dobra.
A, to okurowane miało być, god damn.
Czemu ty... Nomad, nie troluj. Nie troluj.
Takie pytanie, gdzie ogólnie te itemy szukamy?
Po całej mapie.
No musisz
Sama musisz je zrobić.
Aha! O mój Boże, okej.
A,
<laughs> Jaki zapłon!
Ja nie wiem tylko, czy nie lepiej będzie, bo to jest hard, żebyś ty jednak dbał o to, żeby nocy nie było za bardzo.
Czyli zrobi ktoś screena tego wszystkiego i wyśle?
Przecież możesz sam sobie zrobić.
Coś, bo mi coś nie działa, ale mi nie działa print screen, znaczy robię i mi...
F2?
Nie, jak F2.
No F2 robisz screena.
A to F2, dobra, Jezu. Mi się... Nie, bo ja robię Ctrl S. Print screen zawsze.
No.
U, ktoś chyba jeszcze dołączył, jakiś spóźnialski.
Te tutaj.
Tak, zgadzam się.
Dobra.
Dobra, lecimy.
Dobra. Serio, jak debil. Ja coś czuję, że mi nie pójdzie za dobrze. <laughs> Nie mam dobrego startu.
O co chodzi? O co w tym chodzi? Coś tu się dzieje?
No widzisz, spóźniony jesteś, to tak jest.
Bingo.
Weź najwyżej Lucyfer go na osobny kanał, wytłumacz mu i się co.
O, to było.
A, dobra, trzeba znaleźć te rzeczy. Dobra, dobra.
Albo zrobić.
Zrobić. Dobra, git.
Ej, kurde! Ale ja mam problem!
Hmm.
Chodź może na ogólnie.
Czekaj, dobra. Nie, bo mam opa i muszę się deopnąć. Okej.
Pomogłem ci.
To jest to.
No, bo nie mogłem wykonać nawet pierwszego zadania przez to.
Przypadkowo nacisnąłem.
To trzeba w kolejności.
Nie, tylko tak, żebyś miała bingo.
A bingo jak to wygląda?
Dobra.
Czyli trzeba mieć góra dół, co nie?
Linię.
Ale na krzyż też może być.
Tak. Dobra.
Dobra, bo ja zapomniałem, że to tak wygląda.
Gdzie jest?
Myślałem, że wszystko musi być.
Na trzecim albo drugim.
Dobra, to jest najłatwiejsze.
No ja też właśnie.
To jest to fajne. Dobra, okej.
Tu.
Napisałem ci na priv zasady.
To na inny kanał przyjdźcie po prostu. Aha.
O matko, czemu to mi zginęło? No dobra, trudno.
Ale ja już wiem, o co w tym chodzi.
Dobrze. Dobra. Czekajcie, czekajcie. Tak tego nie zrobisz, Nomad.
A jak?
Nie mogę ci powiedzieć, ale nie tak.
<laughs> Ale to niemiłe.
No co no. Nie może nam wszystkiego tego zniszczyć.
Kurde, potrzebuję... Aj.
Tak, też tego potrzebuję.
Czego?
No.
Irona?
No.
No bo tutaj <laughs> jest mega mało tego Irona. Ale ci będzie łatwo zginąć.
No.
Jezu, nie ma ani jednej rudy Irona?
Rodzaj łódki, z jakiego drewna jest wykonane coś, liczy się oprócz tego okorowanego?
No musi być...
Wszystko musi być identyczne.
No. Czyli nawet łóżko będziesz musiała zrobić z konkretnego kwiatka.
Rozumiem.
Jak kwiatka.
No, barwnik, gałganie.
A, no też tak można.
Nie.
Nie no, jak ja po itemy już nie wrócę. Dobra, wrócę, już widzę je.
Dobra, czekajcie.
Dobra, itemki. A zrób spawn pointa.
Oj, Nomad, masz błędy na swojej tablicy.
Nie no, nie wytrzymam. Można?
Ej, ten węgiel to jest zwykły węgiel, czy węgiel drzewny?
To jest chyba drzewny.
Nie powiemy. Nie, no cicho, cicho, nic nie mówimy.
Ups.
Nikt, on też nie chciał mi powiedzieć.
Ej, ktoś zabrał rzecz? A nie, dobra. Co to jest? A, dobra, już wiem, co to jest.
Wszystko jest na bloku, spokojnie.
O matko,
Właśnie.
Czemu oni mają miecz?
dlaczego to musi być tak wysoko?
Dobra, żyję.
Da się skraftować pajęczynę?
No właśnie.
Bo nie wiem.
Nie, pajęczyny się nie da skraftować, trzeba ją pozyskać.
No i nikt nie tepnie.
Kurde, nie dobrze.
Tam jest diament, co nie? A ja nie mam irona.
Niedobrze. Dobra, wychodzę z tej kopalni.
To mi się przyda.
Ale ja zaraz zginę.
A, chwila, bo to trzeba tu ten.
Oj, czuję, że będzie dużo montażu.
Patrz.
O matko, no.
No nie powiedziałbym.
Dobra.
Dlaczego? Uwaga.
Bo mi brakuje tylko 2 irona i wygram.
Czemu wygrasz?
No, bo mam
Niemożliwe.
A ja przegram, ja
4 rzeczy już.
Ale no to zrobisz dopiero sobie jedno bingo, a nie wszystkie binga.
to wiem, że przegram. Ale gdzie ten łuk ma być?
A ile jest bing?
No ile tam jest? 5 na 5, no to masz jakieś
A, to wszystko.
7? Nie, więcej.
Dobra, to ja pierwszą rzecz dobrze zrobioną.
Czekaj, trzeba wszystko?
No im więcej, tym lepiej.
Ale w sensie...
Uj, mam pierwszą rzecz zrobioną.
Ale przecież gramy na jedno bingo.
Kto ci tak powiedział?
Ja mam już dużo rzeczy.
O!
No gramy w bingo, tak?
No tak.
Czy w co gramy? No właśnie.
No ale jak będziesz miał po prostu... Możesz mieć kilka
O nie.
Kupuję węgiel. O, to jest dobry pomysł, żeby zrobić ten.
ping.
Dobra.
Dobra, patrzcie to, ja mam tak. Gdzie jest moja tablica? Łe, gdzie jest moja tablica? O, tu jest.
Muszę podsadzkę sobie zrobić.
Dobra, gdzie tą dynię wsadzić? Tutaj.
Masz tą dynię taką fajną?
Oczywiście, świecącą, tak mam.
A chciałbyś dać mi nożyczki?
Ja ci bym coś mógł dać.
O, to.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Raczej polecą nie pomagać.
Łe, to jest.
No, ale poczekaj, gdzie on
Wrogowi?
Możemy się skromnie dogadać potem.
jest? Tak, gdzie jesteś?
Ja przy swojej tablicy układam właśnie itemy, żeby wygrać tą gierkę.
Widzę się. Czy mógłbym od ciebie pożyczyć dał nożyczki po prostu?
Ale że Aloni nie ma nożyczek?
Nożyczki.
Dobra.
Czy ktoś pozbierał moje
Dziękować.
Będę taki dobry.
itemy?
Pyk i teraz tak, tu.
Komuś drabinę rozwaliłem.
Tu.
Przypadkowo.
Czekaj. Jak się podpala właśnie tą dynię?
Kompostownik.
A, widzisz, to trzeba umieć.
Oby ta nagroda była tego warta.
Nie no, to jest ten, to jest w
Jest tego warta.
No, to ja tutaj będę robić.
końcu mój event, czyli na pewno musi być jakiś scam. Wyzywałem.
Oj, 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 oj.
Sadzonkę mogę spróbować zrobić.
Dobra.
<sighs>
Dobra.
Chociaż przerwę gdzieś.
Łe, jakie owce fajne.
Idziemy.
Dobra, to mam.
Ale też książki ciężko będzie zrobić, bo trzciny nie ma, co nie? Więc bookshelf.
Ty, faktycznie.
Przy okazji.
Nie pomyślałem o tym.
<laughs>
Tu.
Dobra, baner za chwilę będzie robiony.
O!
Nie wiem, panie robił.
Dawaj jajko. Dawaj jajko. Dawaj jajko.
Jaki baner? Tam nie ma banera, chłopie.
No jest biały, ale Jezu.
A tam.
No baner sztandar.
Jak się baner robi? A dobra, już pamiętam, nieważne.
Jeden pies.
Nie pytam.
Dobra.
A ja zapytam, bo ja nie wiem.
Iść do tablicy, bo nie znam kordów.
I to jest...
Albo
Ta łódka jest zamieniona na jakie
kordy podajcie.
Nie, nie możesz cię topnąć do tablicy, musisz podejść po kordach.
drewno?
Kordy są minus 254, 4128.
Co za skam, nie ma ryb. Nie, jest ryba.
A po co to jest?
Nie.
Zniszczyć tę tablicę.
Co ja chciałam zrobić?
Nieużywane.
Nie ma ryb. Dobra, skam, wracam do bazy.
O, no jest mam jakąś sadzonkę, nie wiem, czy to jest ta sadzonka, zaraz zobaczę.
No.
Miałeś coś ciekawego?
Daj chwilę, to cię dopadnę. Nie.
Sadkę.
To chyba według mnie to jest ta sadzonka.
Co to jest za agresja? Co to za agresja?
Według mnie.
Ty, łe, gdzie ja płynę w ogóle, bo tak nie patrzę. Ło.
Żadna agresja, po prostu myślałem, że będzie miał coś ciekawego.
To jest chyba ta sadzonka.
<laughs> Tak, tak, tak. Ciekawość to pierwszy stopień do...
To chyba ta sadzonka jest.
Chłopie, ja tam mam już ten, wykupioną miejscówkę.
Tu jest większość z ironu.
O kurde.
Dobra. Trzeba znaleźć łowcę.
O, jedyna ryba znaleziona to delfin.
Delfin to nie ryba, gałganie.
I tak.
Czemu tepa się pod ziemię?
Nisko jakoś.
To tak pierwsze wrażenie.
Bo wtedy widać wszystko, co jest pod ziemią.
Nie. No.
No, to X-ray tak ci pokazuje, anty-X-ray.
Tak, tak.
Tak. Nie, serio.
<laughs> Chyba X-ray.
Bo nawet ja...
To będzie tak.
Nie, bo nawet jak... To tak zawsze wygląda, nawet jak powiedzmy patrzyłem na tym, na spektatorze, na świat, tak? Jako op, to też mi pokazywał niestety w ten sposób.
No, chyba, że tak.
Tu muszę sobie jedzenie zrobić, bo zginęło mi.
Wszystko zjadłeś?
Rybobójczynia.
Nie, zginęło mi, ktoś musiał wziąć.
Jakie?
Ziemniaki, każdy dostał takie same.
No.
To czuję się oszukany, ja nic nie mam. Ja nic nie dostałem.
A bo pewnie się spóźniłeś. Bo się spóźniłeś.
Admin. Admin.
Czy ktoś zabił tą owcę, co tu była?
Nie.
Co za baran.
Dobra, ja to wygrywam, ja mam milion żelaza teraz.
Dzięki.
Kosmo wygrał.
Jaka łódka?
Kosmo wygrał, ma wszystko wypełnione.
Bo i tak każdy ma po jednym bingo, niektórzy
Ma wszystko
Pytałem się, jaka łódka mam.
mają, wszyscy mają praktycznie oprócz niektórych.
wypełnione.
Miałem dwie łódki.
Panie, panie!
Giń w końcu, giń. Giń. Nie!
Tym patykiem, no właśnie.
No nie. Kurde, trzeba zrobić
Się,
Na 12 rzeczy.
drewniany miecz.
Ale...
Tepnij mnie.
czy zwykła dębowa, czy jest ciemno?
Lucyfer! Milcz rzeczy, tylko linie.
Ciemno.
Przecież bingo polega na liniach.
Ale co to za różnica?
No właśnie.
No duża różnica. Bo mogą mieć...
Każdy ma po jednym.
No nie każdy po jednym ma.
Czemu mam laga? Okej, aha, dobra.
Ej, czemu mi została zabrana łódka?
Jak nie każdy.
Ej, tepnijcie mnie, bo nie ma mnie tam.
Nie wiem.
Coś, albo nie.
Ej, kto i dlaczego mi zabrał łódkę?
Ja miałem dwie łódki tylko.
Ja mam swoją świerkową, znaczy tą junglową.
No ząb jak mnie klepie.
Taką ładną junglową mam.
Ja
Jungle Girl?
Ej, tu była łódka jeszcze chwilę temu.
dębową mam. Jedną.
Jungle Girl. Dun, dun, dun.
<laughs>
Co za gałgany.
<laughs> Jungle Girl.
A, już widzę kto ma.
No przecież to nie jest ta łódka, jakbyś zobaczyć mógł. To jest dżunglowa.
Nie, Kosmo miał ją w ręku.
A, no to Kosmowa.
Ja miałem dwie łódki tylko.
Co ja?
Dawaj łódkę. O.
A to jest ta?
Ja dębową mam.
Tak.
Jedną.
<laughs> Łe, łe, łe. Kosmo mnie bije.
Łe.
No.
O to chodzi. I tak nie uciekniesz.
No
Lucyfer, ile będziemy czekać jeszcze na wyniki?
no nie!
Nie!
Cicho.
Ja pierdzielę, co
Nie
A,
zrobił?
widziałem tego, że mnie zabije.
karma!
Ej, dobra, nie mamy po trzy...
Ja mam 3 bingo. 3 bingo.
Kto ma 3 bingo?
Ja mam 3 bingo.
Tepnij mnie.
Jak ty masz
Chyba.
Tepnij mnie ktoś.
3 bingo?
No 3 bingo.
Raz, dwa, trzy, no jest.
Niedobrze, widzowie. Jest dobrze, widzowie.
A nawet nie.
Czy ty przypadkiem tego binga trzeciego nie zrobiłeś już po policzeniu głosów?
Nie.
Kłamca.
A masz to nagrane?
Tak.
Ban.
Ej,
A ty?
Nie mam.
Do więzienia.
o, Natalia, chodź, chodź, chodź.
Nie, nie.
To się nie liczy.
Chodź.
Co ty robisz?
No bo to
Chodź.
To się nie liczy.
było po.
No, to dam tutaj to.
<laughs> Chodź, sojusz.
Co za...
<laughs> To też się nie liczy.
Sojusz.
Lucyfer, mam prośbę, oddaj mi opa z powrotem mojego.
No dam to co mam.
Au, au, to był... What?
Nie, nie, nie.
Bo sobie dam.
Pułapka.
Ale Gremlin oszukuje.
Ej, nie, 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 czekajcie. Ja chciałam sobie kulturalnie tutaj zrobić focie.
Ale co ty robisz? Ale co ty robisz?
Idealny timing.
Wracaj i ogłaszaj wyniki.
Ja się patrzyłem na
Widzę, jak się ruszasz.
Jeśli skradziono tą łódkę i należała rzeczywiście do ciebie, masz to na nagraniu, że należała do ciebie,
Skradziono. No ale i tak miałem 2 Jezu. No ja też miałem.
Tak, mam.
to jesteś zwycięzcą.
Tylko mi wszystko zabrano. Ale nie, dobra, to jest scam. Też miałem jakoś.
Ty też masz?
No przecież były dwie. I Kosmo miał jedną?
Gdzie były?
Ale oni ty już
No.
Masz na filmiku?
zrobiłeś w momencie, jak były ogłaszanie wyników.
Nie. Po prostu Kosmo mi zabrał.
Tak.
Co ja?
No przecież ty biegałeś z łódką.
Kosmo wziął to jak z mojego...
Ja ci zabrałem z mostu.
Dobry dzień.
No ja zabrałem z wody.
Tak. Z wody.
Dobra.
No tu była wódka. A cicho tam zaraz oberwiesz.
Dobra, to Lucyfer, w takim razie nikt nie wygrał.
Jak z wody. To zrób dwóch zwycięzców i tyle, żeby nie było kłótni.
Ej,
No nie,
Nikt nie wygrał, ale epicka nagroda.
no duszę się. Ej.
Dobra, dwóch zwycięzców.
To nikt nie wygrał, trudno.
Gremlin, dwóch, na dwie, na dwa.
Dobry dzień, tutaj
No ja mogę wam to
Nikt nie wygrał.
nos.
podzielić na pół.
Tak będzie najbardziej sprawiedliwie.
Dawaj. Na dwóch, dawaj.
Na pół mogę wam to podzielić, bo da się.
Dobra.
Wygrali nasi
Czekaj.
Na pół, na pół, na pół, na pół, no.
widzowie, mając świetną bekę z nas.
Na pół.
<laughs> No.
<laughs>
Albo
To nie mieli.
To na pewno.
nikt nie, albo wszyscy wygrali.
Na pół.
Wszyscy, ej.
Na pół.
Tak, podzielić nagrody między
Na pół wam to dam.
Na pół.
wszystkich.
Dobra. Ale ty wiesz, że villagerów mamy.
Masz talon, ja wiem.
No ale
Wiesz, że ja mam farmę villagerów całą i mam ich ciul.
no, kogo to interesuje, no?
To serio to jest wygrana?
To nie chcesz?
Jezu, dobrze, daj Gremlinowi, bo to jest i tak do dupy villagerzy.
Ja przygarnę.
Dobra, proszę.
Ja chcę, ja chcę.
Diabeł był.
Ja też.
Ja chcę.